Jak zwykle mam dla Was najnowsze informacje o dzisiejszym nowej aktualizacji, nowym update'cie do Pet Simulator X. Zapraszam Was bardzo serdecznie, łapeczkę, subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. Zaczynamy od nowych petów. Zobaczcie sobie, część z tych petów już widzieliście, część z tych petów prawdopodobnie będzie ekskluzywnymi, ale te pety, które tu widzicie z koronami, one będą prawdopodobnie za darmo do jajka w Secret Worldzie, bo będziemy mieli sekretny pokój w Pet Simulator X i te pety tutaj, ten Pegasus, tutaj Corgi chyba i ten kotek będą miały koronę i to są pety z tego jajka. Ale to nie koniec, więc zostańcie ze mną, zobaczcie sobie, tutaj mamy różne rzeczy, które są związane z zabezpieczeniem, więc kolejna porcja takich rzeczy, które nam pomogą w Pet Simulator X, ale nie związane są z petami. Mamy też Secret Rooma, to jest miejsce, gdzie będziemy mieli to jajko. To wydaje się jako taka platforma, tu gdzie myszką pokazuję kursorem. Tu jest platforma, więc tu pewnie gdzieś będzie jajko i to będzie Secret Room w Pet Simulator X, w którym będzie właśnie to jajko z petami, które są z koroną. I tu mamy huge pety, które są prawdopodobnie trollem dla deweloperzy strollowali osoby, które zajmują się leakami <laughs> i zrobili kota Dirta, huge Dirta i huge fasole. <laughs> Także to jest chyba troll i na pewno czegoś takiego nie będzie. Mamy też Golden Cat Chesta, czyli wersję złotą chesta, którą widzicie, wiecie, w tym świecie tam. Mamy Price Slash, czyli Preston prawdopodobnie może zrobić jakieś obniżenie cen za Game Pass, jakiś discount chwilowy. Dodatkowo tak wygląda to jajko, z którego będą prawdopodobnie darmowe pety, więc to jest ta crown, jest ta koronka, w ogóle te pety też miały tę samą koronkę na sobie. Następnie mamy Huge Green Balloon Cata, czyli mamy zielonego huge'a właśnie do zebrania, więc naprawdę bardzo dużo rzeczy. Pamiętajcie, że to nie wszystkie rzeczy, które wymieniam, są jeszcze te, które wam pokazałem w poprzednich odcinkach, czyli mianowicie nowe ekskluzywne jajko, będziemy mieli również możliwość zablokowania petów i jest w sensie, że nie, przypadkowo ich nie stradujemy, nie sprzedamy i nikt ich nam nie ukradnie. Dodatkowo będzie też system anti-cheatowy, antyskryptowy, więc naprawdę bardzo dużo rzeczy się dzieje. Jestem pod wielkim wrażeniem tego, jak ta gra się zmienia. Także zostawcie ze mną, subskrybujcie kanał, zapraszam też na kanał Gamingowa Rodzinka, gdzie nagrywam swoim synkiem i żoną różne filmiki. No i oczywiście zapraszam Was też do subskrybowania i oglądania dzisiaj na tym kanale wiele odcinków właśnie związanych z nową aktualizacją. Do zobaczenia.